Marek Durma, dzień dobry, zapraszam Państwa na program Nie Tak, a dziś moim Państwa gościem dobrze Państwu już znana Agnieszka Sikorska, Śląska Organizacja Turystyczna. Kłaniam się nisko. Pani Agnieszko, zaczynamy w takim razie od szybkiego nie tak. To będzie rekordowa majówka pod względem wyjazdów Pani zdaniem, nie lub tak?
Tak. <laughs>
Ceny wyższe niż przed rokiem?
Nie.
Zagraniczne wojaże wcale nie kosztują nas więcej niż te krajowe, nie lub tak?
Nie.
Dzięki. Staliśmy się wybredni jako turyści?
Tak.
Bon turystyczny to dobra rzecz.
Tak.
Szybkie nie tak za nami, już za moment zabieramy Państwa w podróż po kraju i po świecie. Przypomnę, moim Państwa gościem przed zbliżającą się majówką jest Agnieszka Sikorska, Śląska Organizacja Turystyczna. Pani Agnieszko, cztery dni wolnego, jak dobrze pokombinujemy, albo i nawet więcej. To gdzie w takim razie na majówkę najchętniej, tak statystycznie, wybiorą się Polacy?
No oczywiście poza y, sztandarowymi y, takimi destynacjami jak morze i góry, a zwykle ta, ta pogoda w majówkę jest też determinującą te nasze wyjazdy. I chyba stajemy się pod tym względem coraz bardziej wrażliwi, jeśli chodzi o to właśnie, jakie pogody i jakie prognozy zapowiadają. Czekamy też z naszymi wyjazdami często do ostatniej chwili. Teraz da się zauważyć, że dopiero od pierwsze ciepłe promienie słoneczne Niedzieli Palmowej, czyli tydzień temu, z, zmobilizowały wiele, wielu Polaków do tego, żeby wykonywać kolejne telefony w poszukiwaniu właśnie miejsca na, na majówkę. Nadal pojawiają się zapytania, jeśli chodzi o, o wyjazdy na weekend majowy, więc są to zdecydowanie decyzje podejmowane w krótszym okresie czasu do planowanego terminu wyjazdu niż to było kiedyś. Kiedyś już w zasadzie po Sylwestrze myśleliśmy o majówce i planowaliśmy nasze wyjazdy weekendowe. Bardzo nadal lubimy korzystać właśnie z przedłużonych weekendów, natomiast te decyzje są przy, podejmowane dużo bardziej spontanicznie, z, bez takiego dużego wyprzedzenia.
Chętnie wybieramy miejsca, gdzie byliśmy, a natomiast bardzo często i wiele poszukiwane są miejsca gdzieś na odludziach. Są wręcz nawet grupy miłośników, domki na odludziu, gdzie poszukujemy właśnie takiego wypoczynku na łonie natury, z dala od innych osób. Często pojawiają się pytania właśnie, żeby ten domek był na jednej ogrodzonej działce, bez sąsiadów, więc bardzo chętnie korzystamy z dobrodziejstw natury i, i z, z ładnej pogody majówkowej zwykle.
No właśnie, a pogoda bywa różna. Zapytam, co ma do zaproponowania województwo śląskie, skoro powiedziała Pani, że staliśmy się tacy wybredni. Czy mamy już dzisiaj w tym naszym portfolio wszystko, czego dusza może zapragnąć?
Jesteśmy jednym rzeczywiście z najbardziej zróżnicowanych i geograficznie, i kulturowo regionów. W zasadzie tutaj z aglomeracji czy na Jurę Krakowsko-Częstochowską, czy w góry mamy nie dalej niż pięćdziesiąt kilometrów, więc są to takie dystanse, które my często pokonujemy nawet popołudniami. Nie musimy mieć nawet długich weekendów. Bardzo chętnie odwiedzamy Wisłę, Szczyrk, Beskid Żywiecki. Bardzo dużą popularnością cieszy się turystyka rowerowa. My w tej chwili po statystykach stron internetowych widzimy, że wyprawy rowerowe już zaczęły się w zasadzie od właśnie teraz świąt wielkanocnych. Wzmożony ruch to, turystyczny, jeżeli tak możemy go nazwać, na, na naszych stronach internetowych właśnie z gotowymi propozycjami tras rowerowych, szlakami rowerowymi. Bardzo dużą popularnością współpracujemy od czterech lat z, z różnymi firmami organizującymi spływy kajakowe, więc bardzo dużą popularnością na przestrzeni ostatnich czterech lat cieszą się spływy kajakowe. Mamy dwanaście szlaków kajakowych na rzekach w województwie śląskim i coraz więcej osób korzystających właśnie ze spływów kajakowych. W zasadzie one zaczynają się już dzisiaj. Dwudziestoparostopniowa pogoda zachęca do, do korzystania już z takiej również formy wypoczynku.
A czy wiemy, patrząc również w statystyki, kto odwiedza województwo śląskie? Ci, którzy mają najbliżej, dajmy na to małopolskie, świętokrzyskie, być może łódzkie?
Od wielu, wielu lat na czołówce regionów, które do nas najczęściej przyjeżdżają, jest województwo mazowieckie. Natomiast Drugą, trzecią, czwartą pozycją tutaj w zasadzie wymieniają się rzeczywiście regiony ościenne i jest to Małopolska, Dolny Śląsk, ale coraz częściej przyjeżdżają do nas ludzie również z Pomorza. W ubiegłym roku tutaj z informacji, w punktach informacji turystycznej z bazy noclegowej wiemy, że bardzo chętnie odwiedzali chociażby Katowice, właśnie mieszkańcy Gdańska czy Pomorza w ogóle, przyjeżdżając właśnie na takie city breaki, wyjeżdżając latem z nadmorza, przyjeżdżając właśnie do Katowic i, i okolic, podróżując, zwiedzając miasta, strefę kultury, kopalnię Guido. Często wyjazdy w Beskidy czy na Jurę Krakowsko-Częstochowską służą właśnie również odwiedzinom takich miejsc jak Katowice. Więc ja spotykam się z opiniami, że ktoś przyjeżdża teraz na majówkę do Ogrodzieńca, natomiast jeden dzień będzie spędzał w Katowicach, właśnie poznając atrakcje turystyczne tutaj stolicy naszego regionu.
Muszę Panią zapytać oczywiście, ile wynosi taki rachunek takich przyjemności i majówkowych radości. Jest drożej niż rok temu, czy sytuacja jest stabilna? Zapłacimy tyle samo.
Te ceny bardzo po okresie pandemii poszły w górę i myślę, one w tej chwili osiągnęły już naprawdę swój poziom nasycenia. Słyszałam w, w tym roku taką statystykę, że jest to przeciętny nocleg dla osób, dwu, dwóch osób, przeciętna cena noclegu ze śniadaniem to jest pięćset siedemdziesiąt złotych. To rzeczywiście te hotele wyższej klasy mają takie ceny na weekend majówkowy, nawet wyższe. Natomiast mamy, pamiętajmy, bardzo bogatą bazę noclegową nadal w bardzo dobrym standardzie, ale w dużo niższych cenach, więc zachęcam do, do poszukania takich noclegów, bo rzeczywiście jesteśmy w stanie znaleźć praktycznie noclegi na, na każdą kieszeń.
A jeżeli już wszystko zobaczyliśmy w Polsce, co mogliśmy i myślimy o zagranicy, czy cztery dni da się uszyć w ten sposób, żeby odwiedzić Włochy, Hiszpanię?
Myślę, że się da. Rzeczywiście to te city breaki i to jest też dla nas, dla turystyki krajowej bardzo duża konkurencja. W zasadzie rosnąca siatka połączeń tanich linii lotniczych z wielu regionalnych miast naszego kraju, w tym tutaj z Międzynarodowego Portu Lotniczego w Katowice-Pyrzowice, no sprawia, że w zasadzie wyjazd do Malagi, do Rzymu nie nastręcza nam żadnego problemu i w przeciągu półtorej godziny, dwóch jesteśmy w stanie znaleźć się na przykład w zupełnie innym otoczeniu architektury czy często też pogody.
Jakkolwiek w Polsce mamy teraz bardzo fajną pogodę, jeszcze miesiąc temu było troszkę inaczej i właśnie w tym okresie końca lutego, w zasadzie marca, takie wyjazdy, takie city breaki cieszą się bardzo dużym powodzeniem. No a nie ukrywajmy, że czasem bilety lotnicze w cenie stu złotych od osoby w jedną stronę no powodują, że no nie mamy dylematu wyboru takiej oferty.
Tyle tylko, że od razu to jest prośba o podpowiedź, gdyby już planować to, co przed nami, bo na majówkę to już za późno. Na takie bilety jak wcześnie trzeba polować?
Oj, bardzo różnie. Tutaj linie lotnicze stosują tak zwane dynamiczne zarządzanie cenami, więc no często nawet to, że szukamy danej, danego kierunku, parokrotnie sprawdzamy ceny, powoduje, że ta cena zamiast maleć tak naprawdę rośnie, więc nie ma, myślę, na to tutaj jednej słusznej reguły. Czasem czy taki tani bilet lotniczy możemy kupić z dużym wyprzedzeniem, ale też w ostatniej chwili, więc myślę, że po prostu sprawdzanie ewentualnie rzeczywiście kierunku, który nas interesuje, ale z różnego I P, żeby nam niestety nie, nie namierzyły nas systemy i nie ustalały jednak tych cen troszkę inaczej niż, niż byśmy sobie życzyli, bo rzeczywiście jest to takie zarządzanie ceną, że dzisiaj no, każdy próbuje zmaksymalizować zyski, ale jednocześnie też sprzedać wszystkie miejsca na pokładzie samolotów.
Bierzemy te podpowiedzi oczywiście ze sobą. A co radziłaby Pani różnym regionom Polski dla podniesienia promocji tego, żeby o tej ofercie dowiedziało się jak najwięcej osób, nie wydając maksymalnie gigantycznych pieniędzy? Być może to, co zrobiło Podlasie, czyli bon turystyczny we własnym wydaniu.
No, bon turystyczny na Podlasiu tak naprawdę ma zachęcić podróżnych, turystów do odwiedzenia województwa podlaskiego ze względu na to, że jest to teren tak zwanej ściany wschodniej, gdzie troszkę turystyka w ostatnimi czasy ze względu na bliskość granicy podupadła, więc bon turystyczny ma ten ruch turystyczny ożywić. Są to też no, bardzo głośne głosy branży turystycznej, często małych obiektów noclegowych, gastronomicznych, jakichś atrakcji turystycznych, które no nie mając jednak turysty na co dzień, mierzą się z zamykaniem swoich biznesów. Ten podlaski bon turystyczny ma właśnie zachęcić w tym roku do podróżowania do tamtego regionu i pokazania, że jest to region nie tylko piękny, ale również bezpieczny.
Czy to jest ten czas, że powinniśmy także zacząć myśleć i to śmiało już być może bukować wakacje, bo jednak dzięki temu będzie trochę taniej?
Tak, teraz właśnie od świąt Wielkiej Nocy ruszyła możliwość zakupu właśnie tego bonu turystycznego podlaskiego. Natomiast ja zachęcam w ogóle do, do bukowania już miejsc noclegowych czy, czy rezerwowania sobie pobytów u nas również w regionie. Nasze atrakcje turystyczne są naprawdę bardzo ciekawe. Nasz region jest godny odwiedzenia, więc ja bym chciała, żeby również u nas w regionie było jak najwięcej turystów. Jest, na, jest to przeciętnie około pięć i pół miliona turystów w roku. Stawia nas to na szóstej pozycji w skali w ogóle regionów w Polsce, więc ruch turystyczny jest naprawdę u nas bardzo duży, natomiast powstających miejsc noclegowych jest też coraz więcej, z bardzo dobrą bazą noclegową, nową bazą noclegową, tym samym o wysokim standardzie i myślę nadal w bardzo przystępnych cenach.
Wspomniała Pani o tym, województwo śląskie jest bardzo zróżnicowane, ale to, co chyba pozwala uchwycić to w jedną całość, znaleźć taki wspólny mianownik, to są szlaki, między innymi szlak kulinarny.
Tak, no szlak kulinarny, Śląskie Smaki, szlak zabytków techniki, to są takie produkty, które pokazują nasz region, który jest bardzo bogaty kulturowo i zróżnicowany geograficznie, pod troszkę wspólnym mianownikiem, pokazując zarówno bogactwo kulinarne naszego regionu, jak też właśnie dziedzictwo przemysłowe. piętnastego czerwca ja wszystkich oglądających Państwa zapraszam do Koszęcina na festiwal Śląskie Smaki. Jest to jego w tym roku dziewiętnasta edycja. Na co dzień natomiast do restauracji szlaku kulinarnego Śląskie Smaki, gdzie możemy spróbować dań regionalnych nie tylko kuchni śląskiej, ale również kuchni zagłębiowskiej, jurajskiej czy beskidzkiej, więc naprawdę to bogactwo gastronomiczne jest u nas bardzo wielkie.
A jak zadam Pani takie podchwytliwe, chociaż pewnie i nie, pytanie dotyczące tego, jak zareklamowałaby Pani Katowice swojej koleżance z Warszawy, tudzież Gdańska, żeby odwiedziła na weekend, co by Pani poleciła?
<laughs> Przede wszystkim zaczęłabym chyba od strefy kultury, czyli to, gdzie, z czym Katowice i cała aglomeracja kojarzyły się do niedawna, czyli gdzieś z przemysłem, istniejącymi kopalniami, po to, aby pokazać istniejącą zmianę. I to tak naprawdę na osobach, które znały kiedyś Katowice sprzed dwudziestu trzydziestu lat, robi największe wrażenie. Dla osób z kolei, które nie mają takiego, takiej pamięci historycznej, tak czy inaczej jest to miejsce robiące duże wrażenie, gdzie w na małej przestrzeni możemy spotkać się z kulturą, zarówno muzyczną, czyli NOSPR, jak też kulturą i dziedzictwem prezentowanym przez Muzeum Śląskie, spektakularne Centrum Kongresowe M C E K, w którym to właśnie zaczyna się Międzynarodowy Kongres Gospodarczy, no ale też historyczne Katowice, przepiękne osiedle Nikiszowiec, na których na, zarówno na gościach krajowych, jak i zagranicznych robi ogromne wrażenie. No i cała zmieniająca się, zrewitalizowana również strefa Śródmieścia, przepiękne kamienice secesyjne, których nie powstydzi się naprawdę inne miasto w Polsce. Więc myślę, że Katowice są naprawdę bardzo ciekawym, przede wszystkim również kulinarnie miastem, gdzie również restauracje szlaku kulinarnego Śląskie Smaki w centrum Katowic zapraszają do swoich stołów.
Czy te duże wydarzenia biznesowe Pani zdaniem pomagają nam w promocji, zarabiają na siebie? Często jesteśmy nieszczęśliwi, bo dane miasto zamknięte z każdej strony, poważni ludzie przyjeżdżają, jak chociażby podczas szczytów klimatycznych w Katowicach.
Zdecydowanie tak. Te duże imprezy biznesowe budują przede wszystkim wizerunek danego miasta, danego regionu, jeśli chodzi o całą strefę właśnie sfery gospodarczej, to jakiego rodzaju biznes jest tutaj ulokowany, jakiego rodzaju firmy chcą tutaj inwestować. To wszystko składa i, i pokazują też miasto, pokazują też Katowice i okolice, po to, żeby później nawet te decyzje biznesowe było łatwiej podejmować. Bardzo często duże biznesy, zanim ulokują swoje przedsiębiorstwa w danym miejscu, tak naprawdę patrzą i na jakość życia danego miejsca, to czy jego pracownicy, menadżerowie, kadra zarządzająca i, i również pracownicy będą mieli gdzie spędzać wolny czas, czy będą mogli posłać dzieci do dobrych szkół, więc cała ta turystyka biznesowa, uzupełniona oczywiście atrakcjami turystycznymi i sposobem spędzania wolnego czasu, jak najbardziej ma znaczenie dla turystyki w ogóle.
Już tak na koniec, życząc Pani udanego wypoczynku, zapytam, czy zdradzi nam Pani, gdzie Pani się wybiera.
<laughs> Ja tym razem służbowo Na targi do Zatoki Perskiej, do Dubaju i na workshop do Arabii Saudyjskiej, więc ja mam bardzo pracowitą majówkę. Wybieram się z, jeszcze z naszymi turoperatorami od nas z regionu, z ofertą turystyczną głównie Beskidów i Jury Krakowsko-Częstochowskiej właśnie na tamte rynki, bo wiemy, że bliskość tutaj Krakowa też, które posiada aż trzydzieści połączeń tygodniowo z rynkami Zatoki Perskiej, powoduje, że mamy bardzo duży potencjał w ściągnięciu właśnie ludzi stamtąd w okresie wakacyjnym, jesiennym czy nawet zimowym do nas w Beskidy i na Jurę.
Spuentuję krótko. Fiu, fiu, fiu. Byle za ciepło nie było. Agnieszka Sikorska, Śląska Organizacja Turystyczna, była gościem programu Nie Tak w T V T. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Życzymy Państwu wspólnie udanej majówki. Do zobaczenia, do usłyszenia w programie Nie Tak.